Tak, serduszko, teraz to o komunizmie powiem wysoci, jak sprzedali Jezusa wysoci papieże, antychryści, antychryści wysoci. I omylności, i omylności są. Jakby byli dobrzy, jakbyś był dobry wysoci, to byś czuł stręczenie, gnębienie, sadyszczenie się wysoci nad niechrześcijańskim wysoci dzieckiem od 9 roku życia. To byś to czuł wysoci, jakbyś był dobry. Tego nie czujesz wysoci, jesteś zły wysoci, służysz złemu wysoci, sprzyjasz złemu wysoci. Za dobre mnie ukażesz wysoci, a go wysoci za zło wynagrodzisz wysoci, sprzyjając mu i dając mu kromkę chleba, czy wysoci by miło siedząc z nim w piaskownicy, czy na huśtawce. A ekumenizm, no to już widzisz wysoci, czy idziesz do nieba, czy nie wysoci. To też możesz widzieć swoje serce wysoci, czy idziesz do nieba, czy nie. Jak tam spojrzysz na swoje emocje, czy masz prawidłowe, czy chorą wyobraźnię. To są omylni ludzie, omylni. Jak Jan Paweł II też był omylny i go świętym zrobili wysoci, choć w Biblii wyraźnie pisze, i księdzom to mówię wysoci, na filmikach wysoci, że wysoci ten, że w Biblii pisze wyraźnie, że nikomu wysoci nie stawiać wysoci ten, nie czcić nikogo, pogrzebać i tyle wysoci. I nikogo nie czcić po śmierci, nie robić żadnych świętych wysoci. No błogosławioną osobę to jeszcze można wysoci sobie mniemać, ale nie świętą, nie świętych osoby. Święty będzie wysoci, jak będzie nieśmiertelna osoba, to będzie święta osoba. Jak będzie nieśmiertelna, to będzie święta osoba. Tak to wygląda? A tu Jana Pawła zrobili wysoci. I ten, no to i, a ten, jeszcze do wątku tego wrócę. No i oni doskonale wiedzą, że w Biblii jest jest wysoci ten, napisane w Biblii, żeby nikomu pomników nie stawiać, a sobie pomniki robią świętych wysoci, czczą wysoci ich i tak dalej, i tak dalej. No, i tak dalej, i tak dalej. No, robią przestępstwo wysoci w Biblii robią. I wysoci ten, to są antychryści, po prostu to są antychryści wysoci, zasiadający na tronie papieskim wysoci. W tym czasie są antychryści, bo ich uświadomiłem, a dalej robią świętych. Uświadomiłem ich i dalej robią sobie świętych. No, ci biskupi polscy tak samo antychryści, biskupi polscy tak samo. No, co tam jeszcze? A ten ekumenizm, o tak się to nazywa, ekumenizm, tak samo wysoci jest to wysoci sprzyjanie diabłu wysoci, z Żydem się jednać wysoci. Jakby byłby papież wysoci szczery, szczery, niedwulicowy, że tu wysoci bez Jezusa żyje sobie, a tu sprzedał Jezusa wysoci i z Żydem sobie żyje w zgodzie, sprzedał Jezusa i z Żydem żyje w zgodzie, bo Jezus wyraźnie powiedział, że tylko z nim wysoci idziecie do nieba, bez niego nikt w niebie nie będzie. Tak to wygląda.
I wysokości sprzedali Żyda, sprzedali wysokości, papież się sprzedał Żydowi wysokości, szatanowi się sprzedał wysokości i demonowi się sprzedał wysokości, czyli Żydowi się sprzedał wysokości papież Jan II i wysokości ja go świętym zrobili. Dwulicowy był, dwulicowy. Jakby Żydowi za każdym razem jak go spotka wysokości nawracałby go, to by zamknął przed nim drzwi. Takie pojednanie wysokości, jak nie nawracasz na Jezusa. Takie pojednanie z nim chcesz mieć wysokości, jak nie nawracasz wysokości na Jezusa. Bo jakbyś nawracał, to by zamknęli ten i by cię wypierdolili, by go wypierdolili, wysokości żadnego komunizmu nie byłoby. Jakby nawracali. A wcale nie nawracali, wcale, wcale nie nawracali. Kawkę, herbatkę, ciastko sobie ten, co coś może o wysokości, może coś wysokości o mnie wysokości, o Jehowie opowiedzieli wysokości, a Jezusa sprzedał wysokości, nic go nie głosił wysokości. Tak to wygląda wysokości z ekumenizmem. A tutaj wysokości wiara jest tylko ze mną i w Jezusa wysokości wiara. No to jest słuszna wiara. Bo tak też są wiary, wszystko jestem właścicielem wysokości tych praw, tych myśli, tych historii wysokości wszystkich, jak wysokości z Ozeusie, mitologia grecka. To jestem właścicielem tego wysokości, prawa autorskie mam do tego wszystkiego i do wszystkiego wysokości. I o wróżkach wysokości, wróżki co tam tworzą, to też prawa autorskie mam ja wysokości do ich życia i wszystkiego wysokości, bo to jest wysokości objednanie się do mnie wysokości. Nawet jak jest przeciw mnie, czy mnie nie ma wysokości ateista, to też wysokości, jakie ówczesne wysokości te wierzenia mieli ludzie wysokości, że mnie nie ma. No to tak samo prawa autorskie mam ja do ich wysokości dzieł i wszystkiego. No i Jezus, i po mnie chrześcijanie mają prawa autorskie do tego wszystkiego. Tak to wygląda. No to tak sprzedali by coś. Antychryści totalnie, już im 5 lat by coś głoszą, by coś o komunizmie by coś, a oni dalej się jednają z Żydem, sprzedając Jezusa, bo jakby przyszedł i w progu powiedział wysokości, a w połowie wysokości zaczął opowiadać o Jezusie, nawracać ich wysokości, to by nie było żadnego komunizmu. Było to sprzedanie Żyda, Jezusa i tyle. Sprzedanie Jezusa, że bez Niego może być życie wysokości toczone. A to bzdury, a to bzdury wysokości. I to są biskupi i tak dalej wysokości. No, sprzedali Jezusa. Co tutaj jeszcze o tym opowiedzieć? Dwulicowi są, dwulicowi są. I zrobili papieżem świętym wysokości. Jak wysokości się modlisz do jakiegokolwiek świętego, to są wszystko złe osoby wysokości, zazwyczaj wysokości. Są wszystko jak Faustyna, jak wysokości ten. Omylne, omylne, złe, ale omylne, omylne wysokości osoby.
<coughs> Jak ma Jan Paweł II wysosi, czy jak Franciszek, czy Franciszek wysosi, który chodził wysosi i rozdał majątek. No gdzie tak się zachowuje, że rozdajesz majątek swój wysosi i byle komu wysosi, nawet nie chrześcijaninowi rozdajesz. Gdzie coś takiego ma sens wysosi? To jest wszystko zło, to jest wszystko zło. No, zazwyczaj wysosi to są złe osoby wysosi, które zrobili świętych wysosi. No, w żadnym mierze w dobroci się nie wyróżniły. Faustynka o miłosierdziu mówiła, a nigdy nie poszła, nie była miłosierna, nie poszła na pole pomóc rolnikowi, a były ciężkie czasy wysosi, pracę, rąk do pracy się by przydało, nie poszła na pole wysosi, nie pomóc wysosi zbiory zrobić komuś. Nie poszła wysosi, nie była miłosierna, nie pomogła nikomu. Tylko o miłosierdzie się prosiła. A litości zazna. Litości zazna wysosi, tyle wysosi. Ale miłosierna nie była w ogóle. No, bo miłosierne to są owłosione osoby wysosi i z klatą owłosioną i z kobiety z nogami owłosionymi. No, to są miłosierne osoby. A reszta jest niemiłosiernych. Że drugiemu nie pomogą. No, tak to wygląda. Co tu jeszcze opowiedzieć bym chciał? To tak na tyle. <coughs> Tyle. To na tyle o tym ekumenizmie wysości, no, że, aha, no tutaj jeszcze jedno, że jak się modlisz do świętych, tak by ci był, tak jak się modlicie wysości do świętych i o zdrowie się modlicie, tak by coś je, i co by coś 10-tysięcznej osobie wysości zdrowie zrobię, czy nawet co 100-tysięcznej osobie zdrowie zrobię, jak się modlicie do świętych, tak wcale wysosi, bo się modli tylko do mnie, do Jezusa, o kierownictwo można się prosić do Archaniołów wysości i do Maryi i do Józefka. Biblijne osoby wysości się modli do biblijnych osób. No i apostołów się można modlić o kierownictwo do mnie i do Jezusa. I ten, a tak nie, bo tak to 100 tysięczną, co 10-tysięczną osobę dopiero tylko wysłuchuje. Byle było w wysokości, że cud jest możliwy w wysokości do stwierdzenia tego faktu. A wysokości, jakkolwiek wysokości, to jak jesteś dziewiczy wysokości, a i wysłuchuje tych, co dziewiczych i wychowujących w wierze osoby. To przede wszystkim wysokości, żebyście byli dziewiczy i wychowujący, to więcej modlitw wam się też spełni. No, tak to wygląda. No, buźka, buźka.